Jednocześnie zapraszam pana profesora Jarosława Kasprzaka, który do nas przyjechał z Łodzi, który jest wybitnym kardiologistą, klinicystą, kardiologiem, ale jednocześnie echokardiografistą najwybitniejszym, na pewno jednym z najwybitniejszym echokardiografistą. Panie profesorze, jakie kolory ma serce tak naprawdę? Na grafikach zazwyczaj jest czerwone, a jaka jest prawda?
O, będą wszystkie barwy tęczy za chwilę. Tutaj zaraz Państwo zobaczą kardiologia obrazowa aktualności. To obrazowanie stało się integralną częścią kardiologii, takiego myślenia o tym, żeby nasze procedury i ścieżki diagnostyczne ukierunkować tak, żeby pomóc pacjentowi jak najbardziej. Tu chodzi o jego dobro, chodzi oczywiście o najlepsze też wykorzystanie kosztowo efektywne pewnych zasobów. No i w kardiologii mamy z czego wybierać, bo o ile kiedyś myśleliśmy o kardiologu jako takiej osobie raczej od osłuchiwania, w tej chwili jest to osoba w bardzo dużym stopniu właśnie od rozumienia obrazowania. I to są takie filary, jakimi się posługujemy, filary, metody filary. Echokardiografia, czyli wariant badania ultradźwiękowego dedykowanego sercu na specjalnie przygotowanych aparatach. Wszędobylska, bardzo uniwersalna, szczególnie bliska mojemu sercu, ale to subiektywny komentarz. Tomografia komputerowa, która wkroczyła do kardiologii bardzo silnie, od kiedy tomografy zaczęły sobie radzić z obrazowaniem szybko poruszających się struktur, tak jak tkanki serca. Scintygrafia, no to taki mamut w tym towarzystwie, bardzo dawno już ugruntowana wartość diagnostyczna metody, która potrafi identyfikować położenie szczególnych, specyficznych znaczników radioaktywnych, które podajemy dożylnie pacjentowi. No i wreszcie najmłodszy, ale prawdopodobnie najbardziej uniwersalny członek tej rodziny, rezonans magnetyczny serca. Pacjent właśnie wjeżdża do gigantycznego magnesu na tej rycinie. Charakterystyczna cecha właśnie tej metody i źródło pewnych jej ograniczeń. Te metody tworzą obrazy na różnych zasadach fizycznych. O ile kardiolog przeważnie rozumie, jak działa ultrasonografia i rentgen, no to z wytłumaczeniem rezonansu magnetycznego już są większe kłopoty, ale zasadniczo chodzi tutaj o coś w rodzaju tworzenia mapy chemicznej organizmu. Tkanki różnią się dystrybucją pewnych związków chemicznych. Dla praktyka natomiast te metody bardzo się różnią również tym, czy są inwazyjne, czy są nieinwazyjne, bo nie będę mówił w trakcie tych kilkunastu minut o obrazowaniu na przykład angiografii klasycznej, czyli rentgena tętnic, do których podajemy inwazyjnie kontrast. To wykracza poza moje dzisiejsze 15 minut. Te metody różnią się tym, co mogą zobrazować, różnią się także szczegółowością, tempem obrazowania i, co bardzo ważne i dostrzegane ostatnio, tym, czy pracują w dwu- czy w trójwymiarowym zbiorze danych.
Te zestawienia nie będą omówione przeze mnie szczegółowo, ale mają za zadanie pokazać, że zarówno te podstawy techniczne, jak i najlepsze obszary zastosowań dla tych metod, o których Państwu tutaj mówię, różnią się bardzo znacznie. W związku z tym trzeba umieć je wzajemnie wykorzystywać, aby wyciągnąć te najlepsze strony z metod, do których mamy dostęp. Z tą dostępnością też jest zresztą różnie. Echokardiografia znakomicie dostępna, rezonans magnetyczny prawdopodobnie najbardziej elitarny w sensie trudnego dostępu, bo aparaty kosztowne, a i specjalistów obrazujących serce tą metodą nie aż tak wielu. Zaczniemy od echa. Jak wspomniałem, to jest metoda szczególnie mi bliska, zajmuję się nią od ponad 30 lat. Echo ma w tym roku jubileusz. Właściwie to powinien być rok echokardiografii. Żadna inna metoda po odkryciu EKG tak nie zrewolucjonizowała diagnostyki serca i nie wpłynęła na wyniki leczenia pacjentów. Zaczęło się od skromnych obrazków Edlera i Hertza. Tak, to jest rodzina tego Hertza, który zajmował się drganiami i od którego nazwiska pochodzi jednostka częstotliwości. Te 70 lat rozwoju doprowadziło do niezwykłego rozkwitu metody, która potrafi prawie wszystko, na co pozwoli fizyka ultradźwięków. Tutaj widzicie Państwo wspaniałe modelowanie tkanek serca, nawiasem mówiąc obrazy z sondy wprowadzanej do przełyku, bo i to potrafimy, to kryje się tutaj pod skrótem TEE, echokardiografia przezprzełykowa, a to urządzenie w prawym górnym rogu to jest kieszonkowy, bezprzewodowy ultrasonograf pozwalający obrazować i serce, i naczynia z obrazem wyświetlanym na własnym laptopie, przepraszam, na własnym tablecie lub telefonie właściciela. Tak wyglądają kieszonkowe echokardiografy. Bardzo przyzwoita jakość obrazu, mapowanie przepływów, te kolorowe plamy to jest mapowanie prędkości i laminarności, czyli braku niefizjologicznych turbulencji w przepływie i jak Państwo widzą, one są coraz mniejsze. Te echokardiografy to w zasadzie jest w tej chwili sonda z elektroniką, którą podpinamy do jakiegoś najbliższego nam ekranu. Te nowe kierunki w echokardiografii to jest bardzo precyzyjna ocena ilościowa, rozwój aparatów takich high-end, nazwijmy to, ale również zejście do każdego możliwego miejsca, gdzie można przyłożyć sondę do ciała człowieka, czyli te aparaty kieszonkowe. I to, czego może nie dostrzegamy, ale jest niezwykle istotne i w tle się dzieje, czyli coraz większe wsparcie technik sztucznej inteligencji. Wspomnijmy wreszcie, że echokardiografia jest metodą, która w niesamowity sposób wspiera nowoczesne metody zabiegowych metod leczenia serca, nowoczesne zabiegowe metody leczenia serca poprzez monitorowanie, a tutaj Państwo widzą no naprawdę wejście w XXI wiek. Mieliśmy przyjemność w naszej pracowni wykonać pierwsze ludzkie próby ze śródzabiegową holografią opartą o obraz echo. Jak Państwo widzą, operator manipuluje tym hologramem, ciągnąc go jak gdyby za niewidzialne sznurki i jest to też kierunek, który się intensywnie rozwija. Wspomniałem o sztucznej inteligencji.
I to są przede wszystkim doskonałe algorytmy. One mogą pomóc nam interpretować badanie echo, ale na przykład mogą też pomóc śledzić strukturę mięśnia serca, którą Państwo widzą jako tą ścianę białową na prawym klipie. Po lewej stronie algorytm radzi sobie z identyfikacją brodacza, który chodzi przez zaszumione, machającymi gazetami środowisko. Podobny algorytm umie śledzić ruch mięśnia i to jest bardzo ważne, bo dobrze kurczące się serce to jest serce zdrowe, kurczące się źle jest to serce chore i to rozróżnienie musi być na bardzo różnych poziomach szczegółowości prawidłowo dokonywane. Czarno-biały obraz pokazuje przekroje, to jest klasyczna echokardiografia dwuwymiarowa w znakomitej jakości, ale te elementy skręcenia, grubienia wymagają dużego doświadczenia w ocenie i komputery są w stanie już to bardzo wspierać. Jednym z lepszych pomysłów jest analiza właśnie taką metodą jak z poprzedniego przezrocza, tak zwanego odkształcenia kurczącego się mięśnia, bo co się kurczy, musi się deformować jako ciało o stałej objętości i można to w postaci takich tarcz, takich map kodować. W tym przypadku czerwone segmenty serca kurczą się dobrze, niebieskie bardzo niedobrze i potrafimy to znacząco zobiektywizować. Wspomniałem o znaczeniu trójwymiarowego obrazowania, czyli pracy w trójwymiarowych zbiorach danych. W tym przypadku widzicie Państwo dwa przykłady, w jakich ta metoda w echokardiografii zmieniła ocenę akurat wybranych struktur prawostronnych serca. Po prawej stronie widzicie Państwo zastawkę trójdzielną, bardzo źle się zamykającą, zostawiającą potężną trójkątną szczelinę w momencie, kiedy powinna być szczelnie zamknięta po lewej. Natomiast coś, co w ogóle nie było dostępne dla badań echo, to znaczy ocenę prawej komory serca i to echokardiografia trójwymiarowa daje bardzo spektakularne, przyżyciowe obrazy pokazujące, jak ta anatomia na żywo w sercu wygląda, co w niej dzieje się nie tak. Tutaj zilustrowałem to akurat przykładami dobrze i źle funkcjonujących zastawek serca. I tego nie zobaczy się w inny sposób. Chirurg ma szansę zobaczyć serce u żyjącego człowieka, ale raczej nie będzie to serce bijące, pracujące z ruchomymi zastawkami. A zatem mamy tutaj niesamowite możliwości, jeśli dołożymy do tego mapowanie przepływów. Jak Państwo widzą, te nowoczesne obrazy trójwymiarowe serca uzyskane przy pomocy ultradźwięków ocierają się nieco o sztukę nowoczesną. A sztuczna inteligencja potrafi nam już w tej chwili obrysować kontury jam serca, pomóc w ten sposób ocenić ilościowo ich sprawność, a nawet nałożyć na przykład na żywy obraz rentgenowski. To jest znakomita synergia w pracowni zabiegowej, gdzie wiele procedur interwencyjnych dzieje się w oparciu o tak zwaną fluoroskopię, czyli ten czarno-biały obraz rentgenowski i na to można dwu- lub trójwymiarowy obraz bardzo efektownie i efektywnie nałożyć. Jak Państwo widzą w tym przypadku po lewej stronie to jest fragment zabiegu klipsowania zastawki mitralnej. I to jest też sygnał, że te metody można z sobą łączyć, mieszać i nakładać. I na przykład echo trójwymiarowe jest bardzo dobrym partnerem dla z definicji trójwymiarowej techniki, jaką jest tomografia komputerowa serca. Znakomita metoda oparta o stare, dobre promieniowanie rentgenowskie.
która daje trójwymiarową, kompletną informację anatomiczną. Może być ona wzmocniona o mapowanie naczyń przy podaniu kontrastu, a dodatkowym bonusem jest jej unikalna wrażliwość na zwapnienia, które fizjologicznie u człowieka występują tylko w kościach. Wszędzie indziej, w tym w układzie sercowo-naczyniowym, są już wyrazem choroby i bardzo dobrym takim materiałem promocyjnym są te trójwymiarowe rekonstrukcje struktur serca. Dla praktyka co najmniej takie samo znaczenie ma możliwość przejechania warstwa po warstwie przez wszystkie detale anatomii. Tu Państwo widzicie taki trójwymiarowy, wysokiej jakości zapis klatki piersiowej i serca. Widzimy przenikanie jak gdyby płaszczyzny, którą oglądamy, przez wszystkie struktury serca. Właśnie minęliśmy tętnicę wieńcową z rozsianymi kropkowymi zwapnieniami i to jest obraz, którego wartość diagnostyczną w wielu patologiach serca i naczyń właściwie trudno jest przecenić. Najczęstsze zastosowanie to mapowanie tętnic wieńcowych, zarówno ich światła i zwężeń, co jest już dosyć ugruntowane, ale także struktury ściany, czego do niedawna nie potrafiliśmy w sposób nieinwazyjny, bez wkładania do serca czy naczyń cewników robić w ogóle. Możemy również rekonstruować bardzo precyzyjnie struktury serca, wielkie pnie tętnicze. Tu kolorów było może troszkę mniej, ale za to kolorami emanuje scintygrafia. Te typowe sposoby prezentowania znaczników radionuklearnych są właśnie bogate w kolory. Znaczy, jak to działa? Działa to tak, że podajemy do ciała pacjenta dożylnie, najczęściej dożylnie, są też czasami inne warianty, izotop, który wydziela lekkie promieniowanie, które z kolei specjalne detektory, swego rodzaju tomografy scyntygraficzne są w stanie wychwycić i rozkodować w taki sposób, że znów tworzymy przestrzenną, w tym przypadku pokazaną w rozmaitych plasterkach, w przekrojach, mapę rozkładu tego znacznika. A do czego to może służyć? Na przykład do mapowania ukrwienia. Pamiętając, że jednym z głównych problemów kardiologicznych jest choroba wieńcowa, gdzie niedokrwienie miokardium jest naszym celem diagnozy, to jest to właśnie bardzo wygodna metoda. Te kolorowe kółeczka, tak zwane mapy polarne, widzieliście już Państwo inny przykład w echokardiogramie, pozwalają jak gdyby zmapować na jednym kole pewien parametr, w standardowy sposób przypisany konkretnym obszarom serca. My wiemy, którego obszaru serca dotyczy plamka na przykład na godzinie trzeciej czy dziewiątej, a intensywność koloru zależy od tego, co chcemy zmapować. W tym przypadku najczęściej będzie to poziom ukrwienia albo grubienia serca. W najlepszych wariantach technicznych tej metody, tak zwanej pozytronowej tomografii emisyjnej, PET, niestety deficytowo dostępnej w naszym kraju, możemy liczyć wręcz w jednostkach bezwzględnych. Wiemy, ile mililitrów krwi przepływa przez dany obszar tkanki w ciągu minuty. Niezwykle precyzyjna metoda o dużych możliwościach. O ich zakresie świadczy na przykład możliwość mapowania ognisk zapalenia. Tak, w sercu również zdarzają się procesy zapalne.
Czasami związane z wcześniejszymi procedurami leczenia, na przykład wszczepieniem sztucznej zastawki albo elektrod wewnątrzsercowych, i zakażenie takich obiektów jest dla pacjenta niezwykle ciężką chorobą, a potwierdzenie tego zakażenia przy pomocy specyficznych innych znaczników nuklearnych, które wchodzą właśnie w ogniska zakażenia, jest niezwykle cennym uzupełnieniem metody. I ta metoda, mimo że jest stara, przybiera ciągle nowe odcienie. Co kilka lat dowiadujemy się o nowych polach zastosowań. Jednym z najnowszych jest mapowanie pewnej ważnej, zwłaszcza w starszych grupach pacjentów, ciężkiej choroby mięśnia serca zwanej amyloidozą, związanej z odkładaniem się w mięśniu serca nieprawidłowych struktur chemicznych, którą w bardzo specyficzny sposób stara dobra scyntygrafia pozwala znakomicie w niektórych jej wariantach zdiagnozować. Jest to o tyle istotniejsze, że mamy od niedawna lek na tą chorobę. No i na koniec rezonans magnetyczny, jak już powiedziałem, prawdopodobnie najbardziej uniwersalną, choć niekoniecznie najbardziej dostępną w naszym kraju metodę obrazowania serca. Ta zazdrość wynika z tego, że w zasadzie badaniem rezonansu magnetycznego można zobrazować prawie wszystko, choć niekoniecznie może u każdego pacjenta istnieją pewne przeciwwskazania, które troszeczkę zawężają grono kandydatów, ale można tu obrazować ruch tkanek, można obrazować przepływy i co niezwykle istotne i unikalne, można obrazować właściwości tkanek. Pokażę Państwu króciutko przykłady. Generalnie rezonans magnetyczny szokuje jakością obrazów, szokuje tym, że widzimy taką żywą mapę anatomiczną, jak gdybyśmy wykroili plasterek z pacjenta, no i w tym plasterku jeszcze serce miałoby szansę skutecznie się kurczyć. A zatem jest to bardzo precyzyjna anatomia, ale także czynność. Tutaj konkuruje ta metoda z echokardiografią pod tym względem. Identyfikacja tkanek za to jest jej unikalną cechą. Ten pokrateczkowany obraz pokazuje, że możemy śledzić w precyzyjny sposób na przykład związaną ze skurczem deformację tkanek, natomiast ten skrót LGE oznacza prawdopodobnie najczęściej wykorzystywaną w kardiologii zaletę rezonansu magnetycznego, możliwość wykrywania poprzez odkładanie się używanych w tej metodzie kontrastów w formie takich białych stref w czarnym mięśniu serca, late gadolinium enhancement, późne wzmocnienie gadolinowe jest bardzo precyzyjnym znacznikiem tego, że w danym częściu serca komórki kurczące się, komórki mięśniowe zostały zastąpione przez tkankę, najczęściej włóknistą, czyli bliznę, zwłóknienia pozapalne, coś, czego absolutnie tam nie powinno być i co bardzo często jest wyznacznikiem choroby. Jak powiedziałem, tych możliwości jest na tyle dużo, że nie mam szans powiedzieć Państwu o nich wszystkich w tak krótkim spotkaniu. To jest przykład zaawansowanego trójwymiarowego mapowania przepływów w sercu w oparciu o rejestrację danych rezonansowych. Również metoda wykorzystywana praktycznie. Tutaj w bardzo wielu plasterkach serca w czasie rzeczywistym zarejestrowanych widzimy, jak się serce kurczy, jak jest ukrwione, bo można też podać kontrast. Można też, i mamy tu wreszcie również i trochę kolorów, Zmierzyć dystrybucję nieprawidłowej tkanki, najczęściej tkanki włóknistej, tkanki pozapalnej, ale także tkanki w chorobach metabolicznych serca i specjaliści rezonansu potrafią odróżnić złogi żelaza, złogi wspomnianego już amyloidu od blizny czy innych nacieków rzadszych, ale bardzo często już posiadających swoiste metody leczenia w schorzeniach miokardium. A zatem niezwykle uniwersalna metoda, obrazy albo czarno-białe, albo kolorowe, ale w wielu przypadkach niezastąpione w wielu schorzeniach miokardium. Podsumowując, proszę Państwa, chciałbym wspomnieć jeszcze tylko na koniec o sztucznej inteligencji. Sztuczna inteligencja wkracza i bez wątpienia zrewolucjonizuje metodę pracy z obrazami medycznymi, wszystkimi, nie tylko obrazami serca, ponieważ może być to metoda algorytmiczna, która zautomatyzuje nie tylko pomiary, nie tylko sortowanie obrazów, ale także na przykład może podsunąć już za kilka lat sugestie rozpoznania, może w tle, w czasie nawet realizacji badania doprowadzić do prezentacji pewnych wskaźników mówiących o rokowaniu, o zagrożeniu, o prawdopodobnych diagnozach pacjenta, a przy odpowiedniej integracji z nowoczesnymi systemami zarządzania informacją o chorych, na przykład z przesłaniem odpowiedniej informacji lekarzowi, a może także i pacjentowi. Nawiasem mówiąc, możliwości sztucznej inteligencji powodują, że nawet stare, dobre zapisy EKG mogą być też traktowane jako rodzaj metody obrazowej, bo i z nich te najnowsze algorytmy są w stanie wyciągnąć niesamowite informacje. A zatem trudno powiedzieć, jakie są najbardziej twarzowe kolory dla obrazowania serca, ale wiemy, że dobry kardiolog w XXI wieku musi wybrać z tej talii metod te najbardziej stosowne dla danego szlaku diagnostycznego, bardzo często wkraczając w obszar wielomodalnościowego, kompleksowego obrazowania serca.
Bardzo dziękuję, panie profesorze, za znakomity wykład i kolorowy wykład, za co bardzo dziękujemy.